Cześć, Kamil z tej strony, witam Was, widzowie. Teraz będzie kilka takich filmików odnośnie rzeczy uzupełniających. Ale w pierwszej kolejności wracamy do maszkarady. Przepalimy dzisiaj takie oto blistery. Zobaczymy, czy te trzy paczki oddają lepiej niż booster box. 12 razy 3 daje równiutko 36. Otworzyłem tego dziada, bo no przyszło, widzicie, w takim pudełku. Musiałem to otworzyć, żeby zobaczyć, czy to są blistry, czy to są faktycznie blistry z Twilighta, czy się czasem nie pomylili. No bo wiecie, różnie bywa. No i to tylko ja to otworzyłem, a tak to boksik elegancko sam zamknięty. Dobra, rozwalamy to. No 6 Revavroomów i 6 Snorlaxów. Dobra, jesteśmy. Ułożyłem naprzemiennie, tak żeby było wiadomo, że tutaj są trzy paczki. Zobaczymy, jak to też będzie wyglądało. Tu macie szybko koda z każdego boksa, bo zapomniałem o tym wcześniej, ale dobra, teraz tak szybciutko poleci. Skanujcie, grajcie, macie. Dobra, bardzo jestem ciekawy. Leży mi to już chyba z pół roku. Czekałem, aż to w końcu otworzę. Jestem mega ciekawy, jak to wyjdzie. Ten pomysł w ogóle wziąłem od Pokekuza, nie wiem, czy oglądacie, czy nie tego gościa. Tony, tony materiałów wrzuca. Proszę bardzo, już pierwszy dropik, Infernape. Mam szczęście do tej małpy, bo już mi chyba czwarty raz wydropiła. I też dwa mi wydropiło z trzypaków. Widzę, że napchali te trzypaki małpami. Jest pierwszy drop. Gdzie by to da? Nie widać. Dobra, tutaj. Froslass i energia i dla Was pierwszy kodzik. Ładnie, Infernape. Ale już miałem dużo, wymieniałem się tam. Okej, lecimy dalej. No i Pokekuz mówi, że to są najlepsze jego produkty zaraz po booster boxach. Uwielbia te trzy paczki. Gość niesamowity, bo otwiera i otwiera pełno tego. Nie wiem właśnie, czy oglądacie, dajcie znać w komentarzu, czy patrzycie tego wariata pokemonowego. Dobra, ostatni trzypak. Znaczy ostatni trzypak, co ja gadam? Ostatni booster w pierwszym trzypaku. Tony boosterów leżą, a ten mówi, że ostatni trzypak. Dobra. Poliwag, Aipom, Darumaka, Ryb, Krab, Conkeldurr, Dipplin, Jabłko, Community, Snorlax pierwszy, reverse, Krabix drugi i Iron Leaf jako holo. Czyli widzicie, w tym pierwszym trzypaku był tylko Jeden dropik, ale Illustration Rare, także bardzo przyjemnie. Pierwszy trzypak na plus. Lecimy dalej. Porównam to z booster boxem, którego otworzyłem. Może tutaj wrzucę za chwilkę karciochy, jakie trafiłem. Także albo będą, albo jak nie, to ewentualnie print screena z Caretaker. Caretaker. Proszę bardzo. Kończąc, zrobię print screena z mojego openingu i zobaczymy. A tutaj mamy full arcika. On jest dość popularny, ale proszę bardzo, kolejny dropik. Coś te trzy paki dropią. Jego nie miałem akurat, także bardzo elegancko i przyjemnie. Taki łysy. Ale chyba nie z Kanto, nie znam chłopa w ogóle. I drugi booster z drugiego trzypaku. Ogólnie będzie teraz seria właśnie głównie z... Czekajcie, bo w ogóle tak dawałem za nisko. Seria z Twilight Masquerade, bo tam niedokończone mamy porachunki z tą. I proszę bardzo! Ogerpon! Sirka! Pierwsza Sirka już. Maska, nie miałem tego. Ja tu w ogóle bardzo mało Sirów trafiłem. Tylko Lanes. Lanas 8, jakoś tak się ta karta nazywa. A tutaj już mamy... Jak to się nazywa? Heart Flame Mask Ogerpon. Aż nazwy się nie mieszczą. No, dobrze się to zaczyna. Bardzo dobrze. Pierwszy Sirek. I Walking Wake. Kurde, trzeci trzypak, trzeci dropik. Ciekawe. Czy wystrzelam się już na samym początku? Czy tak ładnie będzie szło? Wiadomo, że będą puste te blistery. No nie ma szans, żeby w każdym był jakiś dropik. Ostatni z tego trzeciego trzypaka. Maskarada też mi właśnie bardzo dobrze dropiła. Zobaczymy. Ostatni pak. No ale tu pewnie będzie Reverse, Reverse Holo. Oczywiście. To jest zawsze tak jakoś standardowo ukminione. I kod. Teraz będzie ogólnie seria, kończąc temat, bo ten piękny dropik mi tutaj przeszkodził. Teraz będzie seria maskaradą, więc będziemy tutaj dokończać sytuację. No ale będzie ten trzypaczek, te trzy paczki, palafinek i tam są puchy. Puchy takie, że właśnie maskarada występuje. Tutaj nic. W tych puchach z maszkaradą chyba są 4, ale je podzielę na Chyba zobaczę, może podzielę, może naraz. Tam jest piórnik jeszcze. To nie wiem, co jest w piórniku. A jak nie piórnik, no to jeszcze takie podwójne puszki Iron Leaves i Walking Wake. No i tam będzie podsumowanie albumu, bo też tego nie zrobiłem. No to są takie niedokończone sprawy. I kolejny dropik. Cornerstone Mask Ogerpon. Ależ dropią te trzy paki. No masakra. Co trzy pak to drop. Teraz tutaj akurat jest full arcik. Jaki farcik, bo miałem go kupić w tym tygodniu. No właśnie, mam dużo zaległości w różnych takich boksach i kupuję. Najwyżej będą powtórki. Ale proszę bardzo. Czwarty trzypak, czwarty dropik. No masakra. Bardzo fajnie. Tak sypią te dropy, że mi wątki co chwilę uciekają. Nie ma kiedy dokończyć. Leci, leci, dobrze. Może jakby wpadł. No wiadomo, poluje się na Greninja, nie mam. No jak nie trafię Greninja, to na pewno nie zmasteruję, no bo Greninja to jest mega, mega sztosik. Czekajcie na filmik, będzie też taki krótki. Z legendarnego breaka u Jakuba Kołodzieja. Co tam się działo? Kupowałem Shrouded Fable. Zobaczymy, może uda się to wrzucić na dniach, bo paczka do mnie idzie. A wracając tutaj do temaciku, to lecimy z kolejnym trzypakiem. I kończąc wątek maskarady, no to wrzucam tutaj te filmiki teraz. Na pewno będzie z albumem, bo albumu jeszcze nie było. Ale chyba w któryś z tych puszek, bo tam będzie krótszy filmik. To akurat, żeby nie były za długie, no to wrzucę to w tym filmiku. No i oczywiście będzie seria filmików, ale nagram to wszystko w jednym dniu, także nie patrzcie na niektóre informacje, bo mogą być nieaktualne, albo że na przykład będę w tej samej koszulce, czy tam bluzie, bo będę to nagrywał ciągiem. Także wybaczcie mi to. To nie, że się nie przebieram, wiecie, nie? Tylko wszystko polecę na jeden dech, powiedzmy, no bo, no wiecie, sytuacja jaka jest, taka jest i ciężko mi się tu rozkładać. I proszę bardzo, i kolejny dropik, Teal Mask Ogerpon, tym razem zwykły i eksik. I dalej, co trzypak to drop. Ja nie wiem, mam nadzieję, że te nie będą puste, bo się tutaj wszystkie wyszczelają. Kodzik dla Was i EX. No jego brakowało. Ostatnia paczka w tym trzypaku. No i na razie tendencyjność jest taka, że jeden drop na jeden trzypak.
A po tej serii z Maszkarady polecimy z takimi różnymi puszkami, dodatkowymi rzeczami. Proszę bardzo, Lucjan! Masakra. Ale dropi. Ostatnio to mam farta, bo jak tak przez dłuższy czas tak słabiej mi dropiło, to kurczę, jakie ja mam teraz szczęście w ogóle, aż mnie głowa boli od tych dropów. No dobrze, no czasami tak jest właśnie. Czasami jest seria bez dropu, a czasami dropi jak szalona. Dobra, filmik mi się w ogóle wyłączył. A lecimy z pierwszym boosterkiem w kolejnym trzypaku. Applin, Poliwhirl i Fezandipiti. I kodzik dla Was. Co tam będę miał do otwarcia? No takie puchy typu jakieś tam z Obsidiana jeszcze jakieś stare były. Takie holidayowe bardziej, ale to akurat wyszło chyba tak po prostu. Takie 5 puszeczek, coś a la puszki, co były w Paldean Fates 151. Jakieś 3 paki z tymi krokodylem, kocurem i... To tam jest? Kaczka? Z tą kaczką? No. Tutaj nic. I coś tam jeszcze mam. W ogóle będziemy rzucać Pokemony, Pokebole, bo też Pokebole zamówiłem. Zobaczymy. Nie wiem, czy wszystko się uda nagrać naraz, ale ile się nagra, tyle się nagra. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle po przeprowadzce, jak tam będzie wyglądała sytuacja z nagrywaniem. Mam nadzieję, że lepiej. Może jakiś mikrofon się kupi. Zobaczymy, jak z hajsem. A czy w ostatnim... Proszę bardzo, Unfair Stamp. Już myślałem, że w ostatnim nie będzie dropa, a tu mamy... Tutaj nic. Kolejny pak i kolejny dropik. A ten jest chyba najdroższy z tych wszystkich Ace-Packów, bo tak to się nazywa, ta Ace-Packi. I kolejny drop. On jest właśnie najdroższy, z tego co kojarzę. Tak mi się wydaje. I ostatni trzypak z Revavrooma. A, w ogóle informacja dla Pawła z Pokefanki. Jakaś dziwna sytuacja ostatnio zaistniała. Tu masz maila, napisz mi maila, bo czeka dla ciebie paczka do wysłania. Próbuję ci tą wysłać od 2 tygodni i nie możemy się jakoś zgrać. Paweł, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Tutaj. Proszę bardzo, kolejny łysy. Kolejny łysy do kolekcji. Full arcik. Dobra, to jego dam już tu. Kodzik, czyli znowu drop. Nie wiem, co się dzieje. Ty mi napisałeś tam później w wiadomościach, że nie możesz znaleźć maila i tak dalej. Ja tego kompletnie nie widziałem. Ani w powiadomieniach, ani nigdzie. Później pisałem ci komentarze i jak podaję w komentarzu maila, to wszystkie wiadomości były usuwane i nie wiem, co myślę, co się obraziłeś, czy co, nie wiem, o co chodzi. Ale tutaj masz maila, gdzieś tu będzie mail, napisz mi i proszę bardzo, Cimcheo, ale dropi, ale dropią te trzy paki. Co wy gadacie? Ile dropów? Kolejny drop, już nie mam gdzie dawać, daj jedno na drugie, dobra, nie ma znaczenia. Kod. Co to ma być? Brawo. Każdy trzypak oficjalnie wydropił. Masakra. A tu jeszcze ostatni boosterek. No to tu już raczej pusty. Ciekawe, czy będzie jeszcze jakiś Seer. Wtedy by przebił. No nie, no to chyba już będzie lepiej niż booster box. Chyba że te wszystkie tu ta sterta będzie pusta. Się tak wymieszało. Ale raczej nie, to raczej nie jest możliwe. I ostatni zwykłe holo. Także Paweł, skontaktuj się ze mną, bo sytuacja była dziwna naprawdę. Ja ci tam pisałem później, ale się jakoś nie odezwałeś. Napisz mi tego maila, paczka czeka. Sytuacja była właśnie dziwna. Ale mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni. Dobra, zaschło mi. Mocne. Dobra, lecimy z pierwszym. Zobaczymy. Kurczę, ale ta paczka mi się trafiła. W ogóle kupiłem to na Shop Graczu. Wtedy akurat było jeszcze na promocję. Ja kupię, bo akurat mówiłem, że będę nagrywał jakieś 3 paki i udało się to kupić w ogóle za dobre pieniądze, bo co się okazało? Gościu ze sklepu miał niby na stronce internetowej, że ma być dwa takie boksy za cenę i to jeszcze było na promocji, bo wtedy to była promocja chyba na Halloween. No to ja to w listopadzie to kupiłem. 2,5 miesiąca mi to leży. I później mi napisał maila, że jednak ma być jeden taki case, nie? A ja myślę, no i tak wiedziałem, że będzie jeden. No i powiedział, że mi sprzeda jeszcze taniej i ostatecznie w sumie za jakieś 500 chyba 30 zł dostałem Starter Care numer 3. Co wy gadacie? Nie ma innych full artów, tylko ten łysy? No był ten Lucjan. Ale dobra, Carter Carry, to będę mógł za darmo je wydawać, bo on to chyba 5 zł kosztuje. Kodzik. Ale dobra, jest dropik. Zaczynamy od dropa.
Ciekawe czy... Nie no, Greninja nie trafi, to aż tak, takiego farta nie mam. Ale dobra. No i kupiłem za 540 zł, więc mi się wydaje, że się opłacało. No i leży 2 miesiące, w końcu się zabrałem, żeby to nagrać. Aj, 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 coś tą kamerą jest nie tak. I tutaj kodzik, tutaj nic, a czekajcie. No, to był pierwszy trzypak. Lecimy z drugim. Powiem wam, że jestem w szoku. Takich rzeczy to ja się nie spodziewałem. Myślałem, a ten Pokekus coś tam głupoty gada, że nie będzie dropiło. W ogóle mi te trzy paki, jak kupowałem takie podwójne, no to nie dropiły. No nie licząc tej w Twilightie i ostatnio w Stellarze. To już? A, bo na tych to prawie nie widać tego reversa. Tutaj jest holo i kodzik. Co tak obijam tą kamerę? A tu widzę, że to ładnie dropi. Ta maska, no teraz widzę na breakach dużo ludzi maskę kupuje, bo polują na Greninja, a maska drożeje, ale jeszcze te boostery są w granicach 20 albo poniżej złotych, także jeszcze się opłaca. Shrouded wraca do łask, dużo Shroudeda się kupuje, właśnie ja kupowałem Shroudeda, bo sobie postanowiłem, że będę zbierał. A na breakach to jeszcze tak w miarę cenowo to wychodziło. U Kołodzieja było taka fajna opcja, że on ma taniej boostery, jak kupi się 5 i później 10. To się po 5 obniża o złotówkę za każdy booster, a po 10 obniżka jest o 2 złote za każdy booster. No to tamte boostery fajnie wychodziły cenowo. A reszta to drożeje pieruńsko. Dobra. I ostatni, czy będzie pierwszy trzypak bez dropa? Zaraz się przekonamy. Chimchar, Conkeldurr, Apko, Community Center i Pajączek, Żółwik, Tinglu. No, w końcu i przyszedł czas, że ten oto trzypak został bez dropa. Chyba mu jest smutno. Lecimy z kolejnym. Czas goni. Proces obróbki też jest długi. Kurde, nie wiem, albo ja coś źle robię. Wiadomo, no jestem też takim amatorem w tym wszystkim, ale obróbka z kamerą to mi schodzi masakra. Strasznie długo, nie wiem, też tak robicie? Tylko mi nie wychodzą filmiki, żeby nagrywać go bez przycięć. Tak jak na przykład robi Nie Jesteś Gruby, że leci i od razu nic nie przycina. Ja jakoś zawsze coś tutaj się zająknie, powie jakąś głupotę czy co, nie?
No i skracam też, żeby te filmiki nie były za długie. Ale przy tych 36 pakach to się nie da. I Grookey, Flabébé i Wellspring Mask Ogerpon. Proszę bardzo, EX, czyli tutaj jest dropem na niebiesko. Woda, woda, woda. Tutaj, dobra. Teraz fajnie jakby jakaś Illustration Rare'ka wpadła. Co tam wpadło oprócz tego Chinchou i Infernape'a? Chyba tyle. Może jeszcze jeden Seer? Te trzy paki są takie nieprzewidywalne właśnie, bo jakby Booster Box wtedy był przewidywalny, jeszcze za maszkarady. Tam jeden Seer, Gold lub mieszanka tych dwóch, lub dwa Goldy lub dwa Seery się zdarzało. A w międzyczasie Cramorant i hisuański piesek, kodzik dla Was. No, ściągnąłem słowami tą ptaszynę. Bardzo ładny arcik. No mam to powtóreczka, kupiłem go. No nie był drogi jakoś. Będzie na wymiankę czy tam coś. Ale pięknie dropnęło. Cramorant. O, ale chyba ładniejszej jakości. Dobra, Cramorancik. No patrzcie, ile dropów już się zakładki robią. Później tam podsumujemy. W ogóle jak karty lecą. Ja jak w ogóle sprawdzam później filmiki. Oczywiście jestem taki, że sprawdzam filmik, czy jest dobry, dopiero już po wrzuceniu na YouTube'a. I ja swoje filmiki oglądam razy dwa, bo lepiej ten... Patrzcie, co tu się dzieje. No ale i tak tu nic nie było. Tak na szybko właśnie. Ja swoje filmiki oglądam razy dwa i dużo lepiej mi się słucha siebie niż razy jeden. A ten głos mam taki. Taki se. A w międzyczasie lecimy z drugim boosterem w tym trzypaku. Tangela, Okidogi i Blissey w wersji EX. No proszę, kolejny drop. I Exik, damy go gdzieś tu. I kodzik. I ostatni pak. Jak tak wszystkie nagram filmiki w jednym momencie, to wiecie, nie? Wszystko już powiedziałem. A w międzyczasie, dobra, może sobie zostawię coś tam, chciałem jeszcze wspomnieć, ale zostawię to na następny filmik. Tatsugiri, Flabébé i Enamorus jako holo.
Dobra. Lecimy dalej. To był koniec tego trzypaka. Zostały ostatnie dwa trzypaki. Czy jeszcze coś tutaj poleci fajnego? Czyli wychodzi na to, że też na takiego case'a będzie jeden Seer. Dość szybko poleciał. O, właśnie komuś się zachciało remontu akurat dzisiaj. Całe 2 tygodnie nic nie nagrywałem. A tu dzisiaj akurat nagrywam i ktoś se remont zaczął. Wiercenie. Dobra, lecimy. Muszę przyspieszyć, bo se zrobił gościu przerwę. I tutaj mamy co? Kaczor, ryba i Alakazam w wersji Holo. Dobra, czyżby to będzie drugi trzypak pusty? Nawet nie liczyłem, ile tych dropiksów już wpadło, ale chyba dużo więcej niż w booster boxie. No dużo więcej, więcej mi się wydaje niż w booster boxie. Tam chyba miałem 13 albo 14 ze spekami. O, Alakazam jako reverse. No i drugi trzypak, który jest pusty. I przyszedł czas końca otwierania tych zacnych boosterków. Ostatnia paczka. No to Revavroom zdecydowanie wygrał. No chyba, że byłaby tu jakaś Greninja albo jakaś droga maska. Ale chyba najdroższa jest ta zielona. Te maski ogólnie Siry są tu droższe. W ogóle w tych dodatkach coraz bardziej drożeją te Siry. Ace Pack, czyli jest dropik Hyper Aroma. Chyba miałem, ale nie jestem pewny. Gurdurr i Infernape. Dobra. To już jest dropik. No, czyli widzicie, tylko dwa trzypaki były bez dropu. Czyli w sumie fajnie. Fajnie to dropiło. Jestem mile zaskoczony. Zaraz zrobimy podsumowanie. Przeliczymy te dropiksy. I jeszcze kolejny EX. Co my tu mamy? Cornstone Mask Ogerpon. Ogerpon w EX-ie. Proszę bardzo. Kolejny EX. I the last one. The last one.
Darumaka, Corphish, Grookey albo Grookey, Helioptile, Rillaboom, Handlehead Fan, Morpeko, Drakloak jako pierwszy reverse, Seaking jako drugi reverse i Iron Leaves jako holo. Holo tu, holo tam. Dobra. Patrzcie, co tu się wydarzyło. Sam jestem w szoku. Policzmy te wszystkie dropy. Ile tego tu jest, ale myślałem, w sumie nie wiem, czego się mogłem spodziewać. Liczyłem na mniejszą ilość dropów, ale dwa Seery, tak szczerze powiedziawszy. A my tu mamy tak jednego bardzo ładnego Seera. No na żywo właśnie te maski lepiej wyglądają, bo tak mi się tak średnio podobały. Dobra, podsumowując dropy. Mamy tak, EX-a, zieloną maskę, niebieską maskę, to jest 2, Blissey 3, to jest chyba metalowa, 4, czyli mamy 4 EX-y, 2 Ace Speki, to jest 6, 1 full art, drugi, trzeci, czwarty, piąty, to mamy 11 dropów, mamy 3 Illustration Rary, to jest Chimecho, Cramorant i Infernape, to jest 14 i Tilk i Heart Flame Mask Ogerpon jako Sirek, jako 15 drop. Wrzuciłem wcześniej na pewno, jakie były dropy w tamtym, sami ocencie. Wydaje mi się, że te trzy paki bardzo dobrze dropiły. W tym materiale to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pozdrawiam.
Puste pudło. Nie ma boosterów. Oszukali mnie. Trzeba reklamację złożyć.